Siemanko, z tej strony Złoty_Portal. Dzisiaj taki nietypowy, bo mam słuchawki, takie nabyto, z domu sobie wyciągłem. Chciałem powiedzieć, że w piątek, jak dobrze pójdzie, to prawdopodobnie będę zamawiał chipsa, tego ostrego, Hot Chip Challenge, ale prawdopodobnie może będę zamawiał tak na 40%, może zamówię tego Hot Chip Challenge, tylko jeszcze nie wiem, którą zamawiać. Czy pierwszą edycję tego początkowego, czy tego ulepszoną formułę, bo jest ulepszona formuła i właśnie nie wiem, z którego zamówić. I to już po was pytanie. A tego pierwszego Hot Chip Challenge, czy tego ulepszonego formułę. Mam ulepszoną formułę, ale to się jeszcze zobaczy. I mam jeszcze w planach nagrać. No może nagrać, czy nie nagrać, ale jak ruszy edycja, <coughs> to jeszcze mi się tylko dusić. Jak ruszy edycja tej pizzy w Krakowie, to jest chyba 10. edycja, jak ruszy, to mam zamiar pojechać. Challenge, to pizzeria. Mam zamiar ją spróbować. Tylko jak ruszą zapisy na tą, to się zapisuje, na tą pizzę. No, pizza Challenge to się nazywa, jakoś tak, ona jest w Krakowie, taka pizzeria. Tylko podpisujesz, a ty płacisz chyba 80 zł. Tak, 80 zł, tego co było, bo dzwoniłem jakieś 4 dni temu, a ty dzwoniłem w sobotę. Dzwoniłem i się pytałem, to mówili, że 80 zł i to działa na takiej zasadzie, że płacisz, oni ci, nie, tu zapisujesz się pierwsze, płacisz, robimy, musi podpisać taki papierek. W razie konieczności nie odpowiadają za swoje zdrowie. No i jest. No i kasa jest do zrobienia. A tam kasa nic, tylko to sprawić wyzwanie. Ale to nie widać, ale jest godzina 20:37. A Carrefour zamykają o 21. Miałem iść do Kauflanda, ale nie poszedłem. Poszedłem do Carrefoura. Do Carrefoura. Jeśli chodzi o filmy, to filmy będą się pojawiać dokładnie takie, jak się pojawiają.
W ogóle będą się pojawiać takie filmy. To co jest wrzucone. A to co teraz nagrywam, to nagrywam. Chcę zobaczyć? Tam dalej jest. Spicy raz 2, a ja szukam Spicy raz 3. A to chyba nie będę bał Spicy raz klikiem. Ja już coś, to już zacznę z grubej rury. Zacznę z tego chipsa. Tylko nie wiem, czy brać tą drugą edycję, bo są dwa. Jedna edycja i ta pierwsza jest pierwsza edycja tego Hot Chips Challenge i jest druga, ulepszona formuła. Tak potem napiszę. I właśnie nie wiem, którą formułę brać, ale chyba właśnie to na początek pierwszą, ale zostawicie dość dużo łapek, no to wtedy zrobię drugą formułę. Nagram z tego wtedy film, bez cięć, bez niczego. Jak przyjdzie oczywiście. A też w piątek będę prawdopodobnie zamawiał. Niestety, ale nie ma paprykowe. Popcorn to nie. Jeszcze tu będzie. Niestety, ale nie ma. Jakie to nie. Mamy to nie. Strong, Race. Max to nie. A jest. Tortillas. Takie właśnie. No później. Po dzisiaj mam zamiar odpalić Fortnite'a. Na chwilę. Tak, może godzinkę, dwie odpalę Fortnite'a. Tylko nie odpalę jako streama, tylko odpalę jako normalnie Fortnite'a. Żeby się popykać. Jeśli chodzi o karnet bojowy, to mam odblokowany na maksa. Ale i tak.
Dzień dobry.
Dobra.
Ile wszystko?
To i tak.
4,39.
A pani 37 groszy?
Mhm.
No, akurat będzie.
No nie będzie, bo jest 8.
Popatrzę.
Jakby był jeszcze grosik.
Chyba powinno się gdzieś znaleźć. Dobra, przeszedłem, kupiłem. Jak znalazłem w plecaku grosik. Bo nie wiem, w kurtce miałem, a jak tego grosika, no to znalazłem w kieszeni. Znaczy miałem w kieszeni, w plecaku. Tam grosik był. Teraz do Kauflanda. Tak, teraz idę do Kauflanda. Po jedną rzecz.
I potem do chałupy. No i potem do domu. No i nie to się odpalę, może sobie odpalę YouTube'a. Nie, przyjdę do domu, odpalę sobie Fortnite'a i sobie pyknę takie 6 meczy sobie zagram, żeby te dzienne zadania porobić. Potem Steama, potem dobra i ja trzeba stanąć na kursy. Na kursy. I tak no. Gdyby nie te kursy, to by siedziałem do późno, tylko te kursy są jako pakować. To się nazywa, ja sobie robię kurs pakować ręczny. Takie, żeby się nauczyć pakować paczki na różne. A przy okazji też się drukarki. A uczyć też się coś drukarki, bo to jest jako pakować ręczny. Czyli pakujemy takie różne drukarki, takie drukarki różne. Drukarki, tonery, fuzery. Pakujemy to. A czyli ja się uczę pakować. Żeby w przyszłości umieć, żeby w przyszłości na przykład ja chciałem otworzyć sklep własny, na przykład kubkami albo czymś takim, chociaż nie mam taki pomysł, to żeby wiedzieć, jak pakować te rzeczy. No. Dlatego się uczę. Znaczy, dlatego się uczę. No. I tak to. No co? Tyle chciałem tylko powiedzieć, że w piątek prawdopodobnie może, zobaczę, będę zamawiał tego chipsa, tego Hot Chips Challenge. Jednego zamówię, nie będę zamawiał się dwóch, bo to bez przesady. Jednego zamówię i jego będę otwierał dopiero na filmie, ja będę nagrywał dla was film. Albo mogę zrobić live'a, nie no, film. Nagram po prostu film, jak otwieram tego chipsa. I jem. Bez cięcia, bez niczego. Albo mogę odpalić streama na telefonie, jak jem. A to się mówię, to wszystko się jeszcze okaże i zobaczymy. Podobno ten chip jest ostry. To się przekonamy. Słyszałem podobno, że jeszcze jest żelek. Jest chyba 3 razy mocniejszy niż ten chips. Czy jakoś tak. Ale żelka to sobie zostawię na trochę kiedy indziej. Albo jeszcze Chcę też spróbować tego chipsa. Po chipsu będę chciał się zapisać na tą pizzę i po pizzy już koniec od tych rzeczy. Bo nie też się przekręcić jak Łukasz Demon. On też jadł ostre rzeczy i się przekręcił. Więc nie chcę się za bardzo przekręcić, więc stwierdziłem, że tak. Chip tego, próbuję tego chipsa. Pierwszą edycję, drugą edycję próbuję jak zostawicie łapki w górę. Jest tam jakiś tam próg. Jak przekroczycie próg, to wtedy zamówię już drugiego. Bo to wtedy prawdopodobnie zamówię drugiego, tylko też będę musiał chwilę poczekać. Co dalej? No i tyle. No i jak ruszy 10. edycja tej pizzy, no to wtedy zapiszę się na tą pizzę. No i potem już koniec od tych rzeczy. Znaczy od czasu do czasu robię ostre rzeczy, jakby jak kepsa albo coś, sobie ostrym sosem. No. Ale nie chcę skończyć jak Łukasz Demon. Bo on chyba się przekręcił od tych rzeczy, tam żołądek nie wytrzymał, czy jakoś tak. No, więc tak to no, nie, chciałem powiedzieć, że ja się tu wami pożegnam. Nie chcę bardziej dalej dyskutować, bo tak nie mam o czym rozmawiać. Chcę szybko skoczyć do Kauflanda, kupić co mam kupić, wrócić do chałupy, odpalić tak 6 rund Fortnite'a, no góra 6, odpalę się, no i coś zjeść i z kimono. Bo jutro na 8 na plastykę, a tę 8 jutro na 8 na kursy. Na kursy. No więc, a ja się wam żegnam, więc nara. Nie wiem jak głosem, bo no więc nara.